Nagłówek. Boom gospodarczy w Polsce. Czy gospodarka niemiecka zostanie wyprzedzona do dwa tysiące czterdziestego roku? Takie pytanie właśnie stawia niemiecki publicysta na łamach internetowego niemieckiego magazynu telepolis kropka de.
Do dwa tysiące trzydziestego trzeciego roku Polska powinna osiągnąć średnią unijną pod względem P K B per capita, a Niemcy powinny zostać dogonione najpóźniej do dwa tysiące czterdziestego roku. No to sięgamy po szczegóły, zabierając Państwa do Berlina, gdzie jest nasz korespondent Cezary Gmyz. Czarku, witamy. Dzień dobry. Powiedz proszę, o czym jeszcze mówią i piszą niemieccy publicyści?
A niemieccy publicyści, zresztą nie tylko z portalu Telepolis, ale podobną tezę stawia również najpoważniejszy niemiecki dziennik ekonomiczny, jakim jest Handelsblatt, zwracają uwagę na to, że Polska rozwija się w absolutnie niesamowitym tempie, że o ile jeszcze w roku dwa tysiące dziewiętnastym polskie P K B liczone na głowę mieszkańca wynosiło dwadzieścia dwa tysiące euro, o tyle już w dwa tysiące dwudziestym drugim a ta suma urosła do dwudziestu ośmiu tysięcy euro, co oznacza wzrost w ciągu tych czterech lat, aż o trzech lat, przepraszam, aż o dwadzieścia dwa procent. W tym samym czasie niemieckie P K B liczone per capita wzrosło zaledwie o dziewięć procent, a to oznacza, że Polska bardzo szybko dogania Niemcy w tempie, którego nie spodziewano się wcześniej. Komentatorzy obu niemieckich mediów zwracają uwagę na dwa czynniki, które są przyczyną tego wzrostu gospodarczego. Jedną z nich, te przyczyny to są paradoksalnie duże kryzysy o charakterze globalnym. Pierwszym tym kryzysem był kryzys związany z pandemią COVID dziewiętnaście. Wówczas uznano, że łańcuchy dostaw są zbyt długie, jak wiadomo, nie docierały do Europy, ale również do innych części świata towary z Chin ze względu na obostrzenia pandemiczne i skorzystała na tym Polska, dlatego że zaczęto lokować produkcję bliżej granic unijnych, a Polska, która jest częścią Unii, no, zwłaszcza profitowała na tym, dlatego że te inwestycje, które są gigantyczne, to się mówi o inwestycjach rzędu czterdziestu trzech miliardów euro, przyczyniają się do wzrostu gospodarczego. Drugim czynnikiem paradoksalnie jest wojna na Ukrainie, która sprawiła, że dużej części przedsiębiorców przestało się opłacać robić interesy w Rosji na skutek sankcji, musieli się z tego kraju wycofać, a i szukali nowych rynków, na których mogą się rozwijać. Takim rynkiem bardzo atrakcyjnym jest rynek polski, jest nasz kraj. Obaj komentatorzy zwracają uwagę na gigantyczną inwestycję, która niebawem rozpocznie się pod Wrocławiem, mianowicie fabrykę Intela, i tutaj też zwracają uwagę na przewagi polskie, dlatego że decyzja o ulokowaniu tej inwestycji dzięki polskiemu rządowi została podjęta dość szybko, podczas gdy Niemcy z identyczną inwestycją mają do czynienia w Magdeburgu i dyskusja na temat ulokowania i dotowania tej produkcji na terenie Niemiec trwały na tyle długo, że Polska tutaj jako pierwsza uzyskała tą inwestycję, a dopiero potem podjęto decyzję o inwestycji w Magdeburgu. Ale są również inne czynniki, które wyróżniają Polskę, mianowicie programy społeczne również paradoksalnie przyczyniły się, wbrew opiniom krytyków, do zwiększenia siły nabywczej Polaków i ta siła nabywcza Polaków sprawia, że również wzrost gospodarczy w Polsce jest znaczący. Zwraca się też uwagę na inwestorów, którzy przyjechali z Białorusi, z Ukrainy, a którzy inwestują nieraz w bardzo nowoczesne branże, taką jaką jest branża I T.